Złociste korony gubią stare liście, do snu zimowego wiatrem kołysane, w życia ciągłym cyklu krew schodzących istnień, chyląc się do grobu, znaczą swój testament. Sztafeta pokoleń przypisana ziemi, echo dawnych przodków w sercach goreje, mędrców zgubne oko i pusta kronika szukają na kartach swoich bohaterów. Wieki przemijają, wrastają korzenie, pod sztandarem słońca rod opieką darzy. Tam, gdzie jest początek i prastare drzewo, żołnierz pod kurhanem poległ pełniąc strażę. Nadmorskie krainy złotem obsypane, łąki niebiańskie, leśne korytarze, oplecione słońcem, szczyty gór strzeliste, tonące w obłokach najpiękniejszych marzeń.
I przypominają, gdzie twoje korzenie, gdzie twa krew płynąca podziemną rzeką.
Przypominają, gdzie twoje korzenie, gdzie twa krew płynąca podziemną rzeką. Wiekuiste ziarno matka twa wydaje, to twoja ojczyzna, najcenniejszy diament.
Wiekuiste ziarno matka twa wydaje, to twoja ojczyzna, najcenniejszy diament.
I choćbyś miał zniknąć, przepaść gdzieś w otchłani, ugodzony mieczem, zginąć zapomniany, żywioły ocalą, z żarów dobędą, twoje święte imię wiecznym czynem będzie.
Korzenie wrastają, płoną kratery, wulkaniczne lawy z wolna spływają. Tam, gdzie nasz początek i prastare drzewo, niewidzialną armią stoimy na straży. Korzenie wrastają, płoną kratery, wulkaniczne lawy z wolna spływają. Tam, gdzie nasz początek i prastare drzewo, niewidzialną armią stoimy na straży.